Kamikadze robimy. Tu jest na dole.
No i zaraz przegramy. No to widzieliśmy...
Patrz, tu jest.
Gdzie?
Tu jest. Dostał 42. Dostał. O, dawaj, zabijesz go! Jesteś najlepszy w tą grę.
Dobra, cześć, witajcie na naszym kanale DadSonPL. Dzisiaj gramy w Fortnite'a.
Tak.
I dzisiaj zrobimy sobie taki challenge. Dobra, wyskakujemy, Janek, myślę, że na końcu mapy gdzieś tutaj. Challenge polegający na tym, że mamy tylko jedną broń, a jeśli chcemy wymienić na drugą broń, to musimy w tej się pozbyć całkowicie amunicji.
A.
Czyli jeśli na przykład teraz mamy pistolet i mamy tam, nie wiem, 50 naboi i chcemy kolejną broń, to musimy wystrzelać tą całkowicie, żeby wziąć sobie drugą. I zawsze możemy używać tylko jednej broni. Jedna broń w ekwipunku, reszta rzeczy nieograniczona. Mogą być wszystkie jakieś też zabijające rzeczy. Zabijające rzeczy.
Mhm.
W sensie takie, no, które dają wrażenie, ale broń tylko jedna. I jeśli chcesz wymienić, to musisz się pozbyć amunicji. Jeśli będziesz miał 0 amunicji, wtedy wymieniasz na drugą. Chyba że będziesz miał nieskończenie i dużą ilość amunicji, no to masz problem. Wtedy, nie wiem, musiałbyś wystrzelić w sufit. Dopiero możesz wymienić na inną broń.
A, okej. Okej.
Nie, kurde, typ.
Dobra. Proszę, jakaś fajna broń.
Ja mam pompę.
Pompa by się przydała.
Ja mam pompę. To ty...
O, ja szukam czegokolwiek w ogóle. Bo nie ma nic. Skrzynki gdzieś tu słyszę na dole, nie wiem. Ej, tu jakieś kafelki mi... O, pompę mam. O! Chłopa mam. Dobra, leży.
Leży?
Leży, leży.
A, dobra, ja na razie na pompie będę działał.
Ja też. Ja snajperki szukam. Ja muszę mieć snajperkę.
Ja na pompie, ale zbieram sobie gdzieś ammo na inne, bo można ją zbierać ammo.
A to snajperka.
Jednego typa, ty chyba koleżkę zabiłeś mojego, nie?
Znaczy taka kolorowa była. Nie wiem, czy to była twoja.
Znaczy mówię, że
Taka kolorowa, różowa.
A o czym teraz mówisz? Że koleżkę mojego, tego co ja zabiłem, ciachnąłeś chyba.
A to nie wiem. Ja znaczy ja go ciachnąłem jednego, więc...
Dobra, ja na razie będę sobie na pompie działał.
Okej.
Zbieram sobie, nie wiem, 20. Ty jesteś, masz coś na dalekie czy na bliskie?
Na bliskie ja mam pompę.
O kurde, moglibyśmy, wiesz, się...
Ja muszę snajperkę mieć.
Nie, ale musisz wywalić tą amunicję całą, nie?
No wiem, mam 9 amunicji, więc najlepiej jakbym teraz znalazł snajperkę, bo wtedy jak będzie później, to wtedy będę mieć więcej amunicji z typa.
No już trochę źle pomyśleliśmy, bo moglibyśmy się uzupełniać. Coś na dalekie, a ja na bliskie.
Znaczy ja mam 3 ryby, ja mam te 3 osłony ryby.
Mówię o broni. O broni.
A, obronie.
Nie o osłonie.
A ja jak mam pompę, znaczy jak mam pompę tylko wolną na przykład, a mam teraz szybką, to mogę sobie wymienić, czy muszę też?
A. Nie, nie. Nie, też.
Okej. Dobra.
Widziałeś gdzieś może jakieś siupy?
Kurde, PM same. Nie.
Dobra, mi się wydaje, że powinniśmy uciekać z tej lokalizacji, bo tutaj nic nie ma.
No, może chodź tam, bo tam będzie safe, będziemy mogli zabić tego typka głupiego. Wtedy on daje mityczną pompę.
No dobra, no to idę.
To chodź. O kurde. Gdzieś ja już lecę z rolką.
O Jezu, jak ja tego nie umiem wygrzewać. Dobra, idę.
Nikt chyba go nie bije, bo nikogo nie widzę. Ani nie widzę, żeby w ogóle ktoś go bił. O!
No nie zgin czasem, ej.
Nie! Oj, jestem.
Nie gramy w tym momencie rankingowej, tylko normalną, bo to jest challenge, więc musimy...
No, biegnij na tym.
A ty...
Ja już się biję.
Strzela do ciebie ktoś?
Ja już się biję z tymi botami.
No Jezu, ty to zawsze musisz taki szybki być. Na ojca nie poczekasz?
No.
No zaraz będę was szukał jak głupi, bo nie wiem, gdzie to jest nawet. Jesteś w jakiejś skale w ogóle.
O kurde, znowu.
Nie mam tam wleźć.
To jest jakby schodami, tu schody, tu masz szybko.
Dobra.
A ja, ty masz szybko, to ja biorę. Byś się przydał mi tu, zabił.
O nie, tu jest ten duży grubas.
To jest... A, gruby, dobra, idę ci pomóc. O! Ale dostałem wędkę tutaj. Bigo, bigo, bigo.
No bije.
Cały czas.
On tańczy.
Dawaj, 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 biję go, biję go. Dobrze. Oj, dostałem bombę. Ej, spadłem!
Ale tu się narobiło. Ile tu jest?
No ej, bo tu strefa jest. Dobra, ja mam teczki i te inne. Ej, bo ja mam dwa... Ej, typy tu są, uciekaj!
Co są?
Typy tu są, uciekaj! Ja mam dwa ammo. Uciekaj!
No uciekam, uciekam.
Tu są typy. Albo czekaj, ja wezmę... Bo ja se ten... Ja mam... Gdzie jest ten medalion? Bo ja mam zero amunicji, sobie teraz wymienię.
Ty masz ten medalion? Zabiłeś tego typa?
Znaczy nie, on zginął w strefie po prostu.
O.
Chyba. Prawda?
Dobra, ja będę tu czekał. No ty będziesz tam ginął i mam po ciebie wracać, czy co?
Nie, ja nie zginę. Ja mam jeszcze ten. Ja mam jeszcze 30 HP. Jeszcze mam apteczkę jedną.
No to ja mogę po ciebie jechać jak coś.
Szukam ten medalion. Nie, nie musisz.
Gdzie jest ten medalion? Tu gdzieś jest chyba. O, tu słyszę go gdzieś.
O, słupy są. Ja nie.
Uważaj, nie zgin tam, okej?
No raczej nie zginę. A ty gdzie jesteś? Ty jesteś w strefie?
Nie, no nie, ale to ten, dam radę.
To tak spokojnie. Wiem, że się coś odpali.
O, dobra, mam ten, mam tą pompę jego, tego typa. Mogę ją wziąć, bo nie miałem amunicji do tamtej pompy, bo ją wykorzystałem całą. Więc mam jeszcze ten. O kurde, spadłem, a jednak nie żyję. Jeszcze wejdę do sejfu, zobaczę, czy może tam coś jest. Albo nie, ja idę.
Kurde, jeszcze już kolejna strefa idzie? Ja pitole.
No dobra, ty już uciekaj, ja dam radę.
Gdzie ty jesteś? Już idzie kolejna strefa, jak ty chcesz dojechać.
W środku.
No nie żyjesz, dałeś radę, tak?
Spadłem z drzewa.
No ja pitole, no teraz ja mam się...
Dobra, chodź tu, dasz radę, ja mam apteczkę i dwie ryby. Dasz radę, dawaj. Dam ci jedną rybę i na spokojnie.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tutaj widzisz mnie. W krzaku jestem takim. Siema, tu na górze, zejdź do mnie. Tu, szybko, dawaj! Lecz mnie! Lecz mnie!
No lecę.
Dobra, zdążysz.
Nie, zginiemy, to jest...
Nie, zdążymy.
Co chcesz?
Co?
No.
Coś miałem. Dobra, bierz medalion tylko. I uciekaj. A czy nie, masz apteczki jeszcze.
Muszę...
Okej, dawaj ten. A tu motorem nie wyjedziesz, musisz tą tyrolką i na nogach.
O Jezus.
O, tutaj na przykład. No, dasz radę, przecież ile to jest jeszcze tylko, no... Tutaj nie, drogi.
Tu gdzieś był samochód, tu był samochód gdzieś.
No, nie było go najwidoczniej. Nie mogę zaznaczyć, bo już widział, gdzie jechać. Dasz radę, masz jeszcze 15 bandaży.
No wiem, mam dużo tego.
Przynajmniej 1000 metrów. Nie, trochę przesadziłem.
Tylko moja... Nie no, zaraz muszę się leczyć.
Jeszcze nie. Albo teraz zacznij. No i do przodu, do przodu idź.
Nie autem, autem biorę.
Możesz się ruszać. Może, a, dobra.
Co ty? Co ty, auto, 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 auto.
Dobra, dawaj, dawaj, idź do przodu. Nie zużywaj jeszcze paliwa, bo nie będziesz miał czym jechać. Oj, mnie odwróć gdzieś tutaj, albo tam jak chcesz, tam na tych slajdach. O kurde, bo ja na początek będę mieć tylko pistolecik, bo zawsze jak się od razu dostaje się pistolecik.
No to będziesz miał pistolecik. Poczekaj, to jest, znajdę jakieś fajne miejscówę. Tutaj może.
Tutaj! O, no właśnie tam a nie, nie mogę zaznaczyć, ale nie, nie zacząłem się coś pistolecik.
No już w strefie wezmę, bo zaraz będzie strefa.
Bo tam zaznaczyć nie mogę. No, 30 sekund.
I ty jadę pod ziemią.
Co? Gdzieś na ziemi. Uważaj. Ja tak zginąłem właśnie.
No.
O, widzisz? Tutaj taka ręka wyjdzie z tego.
Czego?
Z tej ziemi, tutaj za tobą była taka dziura. Bo tu już się, tu zaczynają, tak, tutaj.
Tu?
W tym miejscu będzie taka ognista ręka. Tu już są takie te. I ona, ta ręka będzie trzymać taką skrzynię, którą będziemy w której będziemy niszczyć łańcuchy. Tak jak było tam w którymś sezonie, że się niszczyło kamienie, to będzie taki mały event, wtedy ta skrzynia się otworzy. I wyleci z tego taka lawa do góry. Z takimi duszami jakby złymi.
A kiedy to będzie? W czwartek?
Tak, w czwartek. Oho! Oho! Nie, nie, tylko nie to.
To.
Nie, proszę nie.
Typy idą do nas.
700 pingu mam.
A typy idą do nas z medalionem.
Tyby?
No, medalion idzie do nas.
O. Idą?
Tak.
To uciekaj stąd, jak nie odrodzisz. Ja stąd lecę i ty uciekaj też. Bo cię jakby ciebie widać. Uciekaj do góry!
No, co ty nie powiesz?
Szybko! Raz, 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 raz. Widzę ich! Widzę ich autem! Uciekaj! Uciekaj! Jak najdalej, tam gdzieś. Uciekaj szybko! Biegnij! Jak najszybciej. Pod most, pod most, tu pod most chodź. Ej, bo ja mam 1000 pingu.
Ile? 1000 pingu? No to fajnie.
Ej, bo to jest bez budu. O kurczę. 1000, no, o 200, dobra. Dobra, chodź tu, bo do mnie pod most. Tylko nie zabij się. Proszę cię.
No, tylko nie zabij się. Myślę, że to takie łatwe.
No do wody wskocz, tu! Szybko, bo jadą tu.
Ej, zablokowałem się.
A, ty... Oho.
Gdzie ty jesteś?
Ej, bo ja też się zapytam. Jak ty stąd wyszłeś? Dobra, chodź i nie ruszaj się tu. Kucnij, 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 bo nic na razie.
Co chcesz, bandaże?
Kucnij i się nie ruszaj. Bo będą to słyszeć, jak mają wizualizację.
Mają wizualizację, bo wszyscy to są leszcze.
Cicho. Jeszcze nie słychać, żeby jechali. Wiesz co?
Ej, hop, hop, hop. I, a nie, nie ten.
Są nad nami.
Faktycznie,
Tu są, tu są. Po nas. Idą do nas.
Trzymaj pistolet. Czy co tam masz?
Ja mam te.
Trzymaj pompę. Widzę ich! Widzę ich! A, oni strzelają do pieso! Uciekaj, uciekaj! Jeden ma bez kewa. Jeden, plecy mamy! Plecy są! Dobra, podjeżdżam tego kota. No i leżę. Tam jeszcze są typy z tyłu. Ja leżę.
O, mi się blokuje coś.
Uciekaj!
Poczekaj, muszę się zabrać.
Nie, zostaw mnie. Znaczy, albo nie, to poczekaj, uciekaj, bo oni tu są jakby. Oni ci widzieli, jak uciekali. Znaczy, jak ty uciekałeś. Weź na pociąg może.
Nie no. Oni się tam leją, o.
No tam typ jest po prawej.
Dobra, ja wezmę twoją tą i ucieknę chyba.
Dobra. Albo, czekaj, ja ci zaznaczę. Albo nie. Tutaj obok tego, na górze, lewo, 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 lewo idź, na lewo.
Nie, nie, nie! Idź tu.
To gdzie chcesz mnie odrodzić?
No tu.
Tutaj przed tym?
Tu. Nie, tam, dalej.
Gdzie?
No trochę dalej.
Czyli tam.
Tak już ze strefą, bo już strefa idzie.
Okej.
To jest sens.
No to byś zdążył. Minuta.
No nie, no, minuta, 40 sekund. Już strefa zaraz będzie.
50.
O Jezu, dobra, no już jest strefa, no.
Zdążyłbyś.
Dobra, może dąż.
No masz bandaże 13. Jeszcze masz tu lekomat. Lekomatem możesz się uleczyć. A strefa bije tylko po jeden. Więc bierzesz bandaże, leczysz się, lekomat bierzesz i...
Coś jedzie. Zaraz dostanę strzała.
Jak coś jedziesz? Nic nie jedzie.
Słyszałem, że coś jedzie.
To pociąg może tam dzwoni.
Dobra. Ty!
O, no to jednak nie pociąg był. Uciekaj może. Okej. Weź mu zabierzmy auto.
No, no dawaj. No.
Ale to jest jedź, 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 do przodu, ja walę do niego. O, no jedź, jedź do przodu, powiedziałem. Uciekaj, tam, tam, tu, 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 tu.
Jaki fart.
Albo w lewo, nie, tam jedź, tutaj.
No ty jesteś różowy znacznik, czy jaki w końcu jesteś, bo już...
Niebieski, do przodu, do przodu. Jak najdalej. Tutaj przyjedziemy tą drogą, tam. Drogą, drogą jedź, tu, tu.
Cicho, jadę skrótem jak... A, to.
Jedź do przodu.
Ja sobie muszę amunicji zaraz wymarnować. Pistolet stary. Oho. Dobra, wychodzimy. Wychodzimy z tego auta. Ono już sensu nie ma. Ja już się strzelam.
Ktoś strzela.
To ja strzelam.
Ktoś
O, powiedziałem, że to jest...
Chcesz bandaże?
No, mogę. Przydadzą się może.
Bo ci poszukaj jakichś bandaży, bo ja nic nie mam.
Czekaj, bo ja się chcę wystrzelić z tego, z naboi.
No przyjechali tutaj za nami.
Jak przyjechali? Faktycznie przyjechali. Ja mam skrzynki! A ja się wystrzelałem z naboi. Uciekaj. Gdzie jest skrzynka?
Dobra, z kamikadze zrobiłem.
Ja się schowam.
Kamikadze zrobiłem, walnąłem.
Cicho.
Nie, bez sensu.
Nie ma mnie. Ja nie mam amunicji.
No dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku.
Co?
<laughs>
Jeszcze nie przegrałem. O, widzisz co mam? Mam egzekutor.
No i zobaczymy, co tam potrafisz. Dzieciaku. Dobra, bierz moją kartę i uciekaj. Ja jestem w środku budynku. Zrobiłem tak.
Ja.
Oni są tam, są tam.
Wiem, wiem.
Wzięli mi medaliona. Poczekaj, ich sobie pójdą. O, idą do ciebie chyba.
Nie idą, nie idą.
Słyszę, po prawej stronie są. Na dobrosław.
No ja też słyszę.
Zaraz okna Uciekają?
Uciekają. No.
Tak, uciekają. Biorą, wzięli samochód, ale chyba daleko nie pojechali. Dobra.
Dobra, biorę to i to. Chcę się wystrzelić z tego gówna.
Dobra, i uciekaj.
To jest taki...
Jak chcesz wystrzelić to gówno, to nic nie będziesz miał.
No, wezmę twoją pompę. Albo że ty chcesz swoją pompę wziąć.
Nie chcę swojego. Tam jest skrzynia w tym budynku.
Oni pewnie... Faktycznie, oni wracają. A nie, uciekają. Czy wracają?
Uciekają, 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 uciekają.
Wracają się, czy uciekają? Dobra. Jest ten egzekutor jest dupy straszny. Wiesz, jak on strzela? No, mega słabo.
Dobra, wezmę sobie.
Dobra, wystrzeliłem się już. Idę pod pompę twoją.
Bo ty będziesz
A, bo ty też amunicji nie miałeś w tej pompie.
Mhm.
A nie, jednak jest 6.
Kurde, nie wiem, co jaką broń wziąć.
O, uciekaj już, bo strefa. O, wezmę potki małe, przydadzą się.
No tylko że nie mam żadnej broni.
Masz pistolet.
No a mam pistolet. <gasps> Kurde, to ja mam pistolet. Faktycznie. Zapomniałem, czyli muszę być na pistolecie. Ja pitole, ja zbieram amunicję.
O kurczę, bo ja umieram chyba.
Jak umierasz?
No bo patrz, ile ja mam HP, gdzie jest strefa, strefa bije po 2.
No super. Aha.
Dobra, ty uciekaj lepiej.
Ja nie wiem, czy ucieknę nawet.
Uciekniesz. Gdzie jest strefa?
Nie no, to jest za daleko.
Tam jest. Nie no, damy radę, no.
Damy radę, no spokojnie.
No, jedę prosto w typów.
No to idź, ominiemy ich.
Ale przeżyjesz czy nie?
Skręć w prawo, skręć tak, mam jeszcze apteczkę i 11 bandaży. Skręcaj w prawo jakby.
No, skręcam.
Dobra. To krzak, albo nie, krzak jest w strefie. Musisz znaleźć krzaka. O, na prawo idź, no na prawo idź tam. Ej, strefa bije po 5 już.
Super. No, ja nie dolecę.
Dasz radę? Dolecisz. Czekaj, ja się leczę, bo ja mam mega mało. Ja mam 20 HP. Musisz dojść do strefy.
Dolazłem do strefy.
Dobra, i stój tam teraz. Stój tam, stój tam, stój tam. O, apteczki tu są.
Ładuj mnie tu.
Czekaj, bo apteczki mam dwie.
Dawaj.
Jagody. Ej, 4 typa zostało. Rozumiesz to?
To my jesteśmy i ktoś?
Tak.
No to są ci, co nas zabili.
Nie, jeszcze ktoś, my jesteśmy we dwójkę i ktoś i inni są sami. Masz apteczkę. Apteczkę sobie weź.
Daj.
Masz.
Ja muszę mieć pistolet.
Wystrzel się z tego i... A, masz pistolet, no spoko.
No nie będę 96 amunicji.
To ja zabiję ich. Zabiję ich.
Poczekaj, stój, poczekaj.
Masz amunicję do pompy?
No nie, mam, no chodź, no to masz, chodź, masz, masz.
Ja dam radę. Jestem napocony. Masz?
No to masz, wszystko wywaliłem ci.
O. Tylko do pompy chcę. Ja idę ich zabić.
No poczekaj.
Został jeden typ. Idę go potrącić. To pomóż mi! Dawaj! Potrącimy go. Kamikadze robimy. Tu jest na dole.
No i zaraz przegramy. No to widzieliśmy...
Patrz, tu jest.
Gdzie?
Tu jest. Dostał 42. Dostał. O, dawaj, zabijesz go. Jesteś najlepszy w tą grę.
A,
Jest! Mówiłem.
dobra, udało się wina zrobić jednak.
No, jak, zawsze.
No. A jak? No to widzimy się w kolejnym odcinku, w jakimś kolejnym challenge'em. Piszcie w komentarzach, jaki to ma być challenge. Elo.
Pa.